Cześć, witajcie, z tej strony Ropek, to jest, słuchajcie, kolejny odcinek Sąsiedzi z Piekła. Tak, hardcore, więc witam was w drugiej części, czyli w sezonie drugim, czyli Ofiary pragną ciebie oraz Krwawy Poranek. I który z tytułów będzie w tym odcinku, nie mam zielonego pojęcia, na pewno przejdziemy dwa. Rottweiler myśli, że ma matkę, jego matka myślała, że jej syn będzie dobrym człowiekiem. Chyba się nie obrazi, jeśli złożymy jej wizytę i użyjemy jej nerek do eksperymentów tym chorym maniakiem. Myślisz, że przeżyjesz, Woody? Dobra, jedziemy. Skoro nie mogę dostać się do tych wszystkich pułapek od razu, to trzeba chyba zrobić tak, jak mówiłem, czyli przelatywać non stop te pokoje. Pyk, pyk, pyk. Uciekamy, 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 żeby nas Neighborini nie dorwał. No niestety generalnie ten poziom w sumie należy do jednych z takich, powiedzmy, trudniejszych według <laughs> mnie. A czemu tak twierdzę? Bo to po prostu, żeby ogólnie zgadnąć tę odpowiedź, to można zrobić A. Albo znaleźć kogoś na YouTubie, kto to przeszedł, albo po prostu robić metody prób i błędów. Z czego nie polecam. A całe szczęście nie zauważył sąsiad. A się nie zdążyłem. Przewrócił się sąsiad. No dobra, teraz możemy nacieszać się pułapkami. Na całe szczęście jakoś zdążyłem to ostatnio, mimo iż prawie nie zdążyłbym. No niestety to nie jest 100%. A jednak to jest 100%, okej, to nieważne. No to Joey się zadowolił. Krwawy poranek. Woody z tą Shelly to tak na poważnie? Jakieś pół godziny temu błagała mnie, żebym ci powiedział, że bardzo cię kocha i ma nadzieję, że jeszcze cię zobaczy. Chociaż może powiedziała to dlatego, że jej żyły lała się krew? To raczej nie ma znaczenia. Nieważne, zapomnij o niej. Rottweiler odpoczywa na leżaku, a ty będziesz spoczywał w kawałkach. W sumie jestem ciekaw zakończenia tego, bo tak właściwie kiedy przyszedłem tych sąsiadów, to nigdy sobie tego nie tłumaczyłem. No dobra, zacznijmy ten poranek krwisty.
Dobra, wiecie co? Fajnie mieć swój kanał na YouTubie z nagranymi wszystkimi odcinkami. Ponieważ zapomniałem o tej jednej rzeczy, o tym preparacie chwastobójczym i nie mogę przez to przejść poziomu. Co prawda nie ma jeszcze pół godziny, ale zbliżam się powoli do pół godziny, więc po prostu pozwoliłem sobie obejrzeć swój własny odcinek Sąsiadów z Piekła Rodem Hardcore. Tak. Dajcie w ogóle znać, czy chcielibyście na moim kanale kompletny sezon pierwszy, wiecie, bez mówienia i w ogóle no talk gameplay czy coś w tym stylu. Że po prostu można było go tak po prostu obejrzeć jako w formie tutoriala, że jakby ktoś chciał sobie to przechodzić, sobie po prostu, nie wiem, scrollować i rozdział dany. Jestem w stanie tak załatwić to. Więc dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście taki jeden długi odcinek, w którym ja po prostu... No wiecie, no... Mogę biec? Chyba mogę. Nigdy sąsiedzie kawy nie wypijesz. Smacznej kapusi, coś tam kapusi. Dobra, wszystkie pułapeczki. Pieseła nie powinienem striggerować za mocno. Dobra, wpadł na skórkę od banana, co da mi trochę czasu. Papugę też striggeruję przy okazji, żeby sąsiad nie leciał tam. Niepotrzebnie. Dobra, udało się. Więc tak jak mówię, dajcie znać, czy chcielibyście kompletny sezon pierwszy sąsiadów po polsku. Tako w pełnym filmie metrażowym, że nie podzielonym na moje te odcinki, których po prostu wiecie. Tylko moje tytuły też czasami mylą. Ale to mówię tylko w formie takiej, czy nie, albo tak i tyle. Bo ja osobiście uważam, że to jest u mnie na polskim to jest niepotrzebne, bo na zagranicznym jest ten cały epizod. Jak przejść to wszystko i w ogóle. O, od razu idzie na kawusie. Dobra, to powinny być ostatnie dwa pranki. Biegnij! Zawsze na styk lubi sąsiad.
Ach, ha, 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 ha. Dobra, poddajemy się. No cóż, no to były dwa odcinki. Zostały jeszcze dwa odcinki, więc spodziewajcie się kolejnego odcinka jutro o 16. No ostatni odcinek będzie pojutrze o 16. I te dwa to są naprawdę ciężkie, <laughs> nie, nie lubię ich. Te to nie pamiętam, czy były ciężkie, czy nie. Wiem, że tylko pewnie dużo biegania. Zobaczymy, jak się fabuła skończy. Na razie to tyle. Elo, elo.